W części dziesiątej opowiem o stosowaniu procedur gospodarczych, o reklamacjach płatnych i bezpłatnych, usługach wykonywanych na towarach pochodzących spoza Unii Europejskiej oraz procedurach gospodarczych i procedurach zawieszających. Procedur celnych mamy 8. Dopuszczenie do obrotu, tranzyt, skład celny, uszlachetnianie czynne, przetwarzanie pod kontrolą, odprawa czasowa, uszlachetnianie bierne oraz wywóz. Procedury zawieszające są to takie procedury, gdzie należności celno-podatkowe oddaje się na czas trwania procedury do depozytu celnego. Zaliczamy do nich tranzyt zewnętrzny, skład celny, uszlachetnianie czynne w systemie zawieszeń, przetwarzanie pod kontrolą i odprawę czasową. Procedury gospodarcze są to procedury, na które musimy uzyskać pozwolenie organu celnego na stosowanie danej procedury. Zaliczamy do nich skład celny, uszlachetnianie czynne, przetwarzanie pod kontrolą, odprawę czasową oraz uszlachetnianie bierne. Skład celny jest to procedura, która pozwala na składowanie towaru w miejscu nazwanym składem celnym. Towarów niewspólnotowych, które w czasie trwania tego składowania nie podlegają należnościom celnym przywozowym ani środkom polityki handlowych oraz w niektórych przypadkach towarów wspólnotowych. Korzystanie ze składu celnego ma uzasadnione korzyści ekonomiczne. Należą do nich kredytowanie należności celnych przywozowych, uprzywilejowanie handlu tranzytowego przez Unię Europejską, zawieszenie środków polityki handlowej, zawieszenie określonych ograniczeń i zakazów, funkcja powrotnego wywozu, kredytowanie zwrotu należności z tytułu prawa do regulacji rynku, możliwości wynikające z prawa podatkowego, np. w przypadku podatku VAT. Rodzaje składów celnych jako miejsce należy podzielić na publiczne składy celne oraz prywatne składy celne. Publiczne składy celne to każdy może z nich korzystać w celu składowania towarów, a prywatny skład celny ogranicza się do składowania towarów przez prowadzącego skład celny. Procedura uszlachetniania czynnego pozwala na poddanie na obszarze celnym wspólnoty jednemu lub większej liczbie procesów uszlachetniania na towarach niewspólnotowych przeznaczonych do powrotnego wywozu poza obszar celny wspólnoty w postaci produktów kompensacyjnych bez obciążania tych towarów należnościami celnymi przywozowymi ani stosowania wobec nich środków polityki handlowej. Towarów dopuszczonych do obrotu ze zwrotem lub umorzeniem należności celnych przywozowych, jeśli towary te są wywożone z obszaru celnego wspólnoty w postaci produktów kompensacyjnych.
Do procesów uszlachetniania zaliczamy obróbkę, przetwarzanie, naprawę i wykorzystanie. Uszlachetnianie czynne dzieli się na system zawieszeń oraz system ceł zwrotnych. Uszlachetnianie czynne w systemie zawieszeń polega na tym, że przywozimy towar niewspólnotowy na teren Unii Europejskiej. Należności celno-podatkowe zostają zabezpieczone, towar będzie przetwarzany, który będzie podlegał powrotnemu wywozowi i opuści teren Unii Europejskiej. Wówczas zawnioskujemy o zwrot należności celno-podatkowych wcześniej zabezpieczonych. Uszlachetnianie czynne system ceł zwrotnych polega na tym, że towary niewspólnotowe przyjeżdżają na teren Unii Europejskiej, cło i należności celno-podatkowe zostają zapłacone, towar zostaje przetworzony, po czym towary kompensacyjne opuszczają teren Unii Europejskiej. Wnioskujemy o zwrot wcześniej zapłaconego cła oraz podatków. Procedura uszlachetniania czynnego, bez względu na to, czy jest to system zawieszeń, czy system ceł zwrotnych, prowadzi finalnie do takiego samego wyniku gospodarczego. Przywożąc towary z zagranicy, w przypadku systemu zawieszeń, wprowadzając towary na teren Unii Europejskiej, towary podlegają zwolnieniu z cła. Niemniej jednak pamiętamy o tym, że cło zostaje zabezpieczone na czas trwania procedury. Towary poddajemy uszlachetnieniu, po czym powrotnie je wywozimy. Tym sposobem następuje brak długu celnego. W systemie ceł zwrotnym w momencie przywozu towarów następuje pobranie, czyli zapłata należnego długu celnego. Towary poddajemy uszlachetnieniu, po czym towary wywozimy poza teren Unii Europejskiej i wnioskujemy o pełen zwrot wcześniej zapłaconego długu celnego. W momencie, kiedy nie wszystkie towary opuszczą teren Unii Europejskiej, czy w systemie zawieszeń, czy w systemie ceł zwrotnym, należny dług celny będzie tylko i wyłącznie od towarów pozostających na terenie Unii Europejskiej. Załóżmy, że towary, które będziemy dopuszczać do obrotu, będzie to 30% wartości towaru przywiezionego. Wówczas tylko i wyłącznie od wartości 30% towaru wcześniej przywiezionego będzie należny dług celny. Niemniej jednak procedury te prowadzą w każdym razie do takiego samego wyniku gospodarczego. Produkty kompensacyjne są to wszystkie produkty, które powstają w procesach uszlachetniania. Główne produkty kompensacyjne oraz uboczne produkty kompensacyjne. Główne produkty kompensacyjne to jest główny wyrób, który powstaje w procesie uszlachetniania. Uboczne produkty kompensacyjne są to najczęściej odpady, które pozostają w procesie uszlachetniania czynnego.
Przebieg procedury uszlachetniania czynnego wygląda w następujący sposób. W pierwszym punkcie musimy uzyskać pozwolenie na stosowanie danej procedury. Później musimy towar objąć procedurą uszlachetniania czynnego. Zakończyć procedurę uszlachetniania czynnego, towar wywieźć poza teren Unii Europejskiej oraz rozliczyć daną procedurę. W celu objęcia towaru procedurą uszlachetniania czynnego należy złożyć dokument SAT w karcie 6, 7 i 8 jako dokument uszlachetniania do Urzędu Celnego objęcia właściwego zgodnie z ustawodawstwem krajowym. Należy również zabezpieczyć należności celno-przywozowe bądź wynikający z dokumentów dług celny zapłacić. Po zakończeniu procedury uszlachetniania czynnego należy daną procedurę rozliczyć i zawnioskować do Urzędu Celnego z wnioskiem o zwrot należności celno-podatkowych zabezpieczonych bądź zapłaconych. W celu prawidłowego zakończenia procedury towar musi zostać powrotnie wywieziony lub wywieziony zgodnie z kartą SAT 1, 2, 3. Możemy również nadać im inne przeznaczenie celne. Przypadki uważane za powrotny wywóz lub wywóz są opisane w artykule 544 rozporządzenia wykonawczego Kodeksu Celnego. Innym przeznaczeniem celnym może być na przykład dopuszczenie do obrotu i zapłata długu celnego. Procedura uszlachetniania biernego pozwala bez uszczerbku dla szczególnych przepisów dotyczących systemu standardowej wymiany na dokonanie czasowego wywozu towarów wspólnotowych poza obszar celny wspólnoty w celu poddania ich procesom uszlachetniania oraz na dopuszczenie do obrotu produktów powstałych w wyniku tych procesów z całkowicie lub częściowym zwolnieniem z należności celno-podatkowych. Proszę zauważyć, że procedura uszlachetniania biernego jest dokładnie odwrotną procedurą do uszlachetniania czynnego. Do procesów uszlachetniania biernego należy obróbka, przetwarzanie bądź naprawa towarów. Uszlachetnienie bierne z różnicą ceł polega na tym, że wywozimy części maszyn, towary wywożone czasowo poza teren Unii Europejskiej. Tam się dokonuje produkcja w kraju trzecim, po czym przywożone są produkty kompensacyjne z pobraniem różnicy ceł między częścią maszyn a różnicą w wartości wykonanej maszyny. Metoda pobierania różnicy ceł zawsze zostaje pomniejszona o kwotę należności przywozowych od towarów wywożonych czasowo. Korzyści wynikające z gospodarczej procedury uszlachetniania biernego polegają na tym, że wywozimy towar, na przykład tkaninę o wartości 30 euro poza granice Unii Europejskiej w celu uszycia sukienek. Wartość celna sukienki to 70 euro. W związku z powyższym cło od sukienki będzie 70 euro razy 14% to jest 9,80 euro, natomiast cło od tkaniny to jest 30 euro razy 11% to się równa 3,30 euro. Różnica do zapłacenia cła to jest 6,50 euro. W związku z powyższym widać korzyści ekonomiczne stosowania procedury. Procedurę uszlachetniania biernego wykorzystuje się również do naprawy towaru, między innymi do odpłatnej naprawy towaru. Generalnie proces uszlachetnienia polega na tym, że musimy poza granicami Unii Europejskiej doprowadzić stan fizyczny towaru do używalności lub go zreperować. Nieodpłatna naprawa towaru polega na tych samych czynnościach, tylko w ramach gwarancji. Szczególny przypadek uszlachetnienia biernego polega na systemie wymiany towarów. W życiu czasem bywa tak, że nie jesteśmy w stanie wysłać towaru na przykład do naprawy, nie mając zamiennika. Wówczas z zagranicy przyjeżdża zamiennik, który dopuszczamy na rynek Unii Europejskiej w ramach uszlachetnienia biernego w systemie wymiany towarów. Wówczas ten zepsuty wysyłamy za granicę i przy procedurze odwrotnej, czyli oddania nam naprawionego towaru, a przez nas wysłania towaru zamiennika, ubiegamy się o zwrot należności celno-podatkowych zabezpieczonych w momencie przywozu towaru zastępczego. Tak jak wcześniej wspomniałam, w systemie wymiany towarów w uszlachetnieniu biernym należy zabezpieczyć należności celno-podatkowe przywożonego towaru na czas trwania procedury celnej. Niemniej jednak towary muszą opuścić teren Unii Europejskiej w terminie 2 miesięcy od dnia dopuszczenia ich do obrotu. Procedura przetwarzania pod kontrolą celną umożliwia użycie towarów niewspólnotowych na obszarze celnym wspólnoty w procesach zmieniających ich rodzaj lub stan, bez stosowania wobec nich należności celnych przywozowych i środków polityki handlowej oraz umożliwia dopuszczenie do obrotu produktów powstających w takich procesach z zastosowaniem właściwych dla nich należności celnych przywozowych. Takie produkty nazywane są produktami przetworzonymi. Najlepszym przykładem procedury przetwarzania pod kontrolą jest produkcja urządzeń elektronicznych. Przywożąc komponenty do wyprodukowania danego urządzenia i stosując przetwarzanie pod kontrolą celną, wówczas płacimy cło za wyprodukowany towar elektroniczny, a nie za komponenty przywiezione w celu produkcji. Procedura odprawy czasowej pozwala na wykorzystanie na obszarze celnym wspólnoty towarów niewspólnotowych przeznaczonych do powrotnego wywozu, bez dokonania żadnych zmian z wyjątkiem wynikającego ze zużycia obniżenia ich wartości, z całkowitym lub częściowym zwolnieniem z należności celnych przywozowych i bez stosowania wobec nich środków polityki handlowej. Na przykład Przywozimy na teren Unii Europejskiej towary, które będą wystawiane na targach. Towary zostają powrotnie wywiezione lub w momencie zakupu tych towarów na targach możemy je również dopuścić do obrotu. Odprawa czasowa dzieli się na całkowite zwolnienie z należności celno-przywozowych oraz częściowe zwolnienie z należności celno-przywozowych. Całkowite zwolnienie z cła są to środki transportu drogowego, kolejowego, powietrznego, palety, kontenery, rzeczy osobistego użytku oraz przedmioty do zastosowań sportowych przywożone przez podróżnych, materiały do pomocy w sytuacjach katastrof, wyposażenie medyczne, chirurgiczne, laboratoryjne, zwierzęta, towary do użytku w strefach przygranicznych. Nośniki dźwięku, obrazu lub danych, materiały reklamowe, wyposażenie zawodowe, materiały pedagogiczne lub wyposażenie naukowe, opakowania, formy, barwniki, bloki, rysunki, szkice, narzędzia i inne, które w niezmienionym stanie zostaną powrotnie wywiezione. Odprawa czasowa z częściowym zwolnieniem z należności celnych przywozowych polega na tym, że towary, które przyjeżdżają na teren Unii Europejskiej, będą wykorzystywane w celach zarobkowych i w tych celach będą na terenie Unii Europejskiej. Towary objęte gospodarczymi procedurami zawieszającymi muszą otrzymać nowe, dopuszczalne przeznaczenie celne, np. powrotny wywóz. Innym przeznaczeniem celnym jest procedura celna dopuszczenia do obrotu. Wysokość należności celnych przywozowych przy częściowym zwolnieniu oblicza się za każdy rozpoczęty miesiąc objęcia towarów procedurą 3% kwoty należności wyliczonej na zgłoszeniu celnym. Czas pozostawania towarów zasadniczo nie może przekroczyć 24 miesięcy, a wysokość maksymalnych należności nie może przekroczyć 72% wszystkich obliczonych należności. Zasady poboru należności celnych przywozowych przy częściowym zwolnieniu określone są w instrukcji wypełniania i stosowania dokumentu SAD. Wyjątek od tej zasady polega na tym, że należności obliczone są za cały okres użytkowania w polu 47 zgłoszenia do powrotnego wywozu. Należy pamiętać o warunkach ekonomicznych, o których wspomniałam wcześniej, że muszą być spełnione w celu uzyskania pozwolenia na stosowanie procedury gospodarczej.